Klasy wojskowe w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki w Tomaszowie Mazowieckim funkcjonują od dwa tysiące czternastego roku w formie innowacji pedagogicznej na podstawie porozumienia pomiędzy Zespołem Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim a siódmym Batalionem Kawalerii Powietrznej oraz podobnymi porozumieniami podpisanymi z Akademią Sztuki Wojennej w Warszawie, Wojskową Akademią Techniczną w Warszawie oraz Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu. Realizacja programu nauczania uczniów klas wojskowych odbywała się w wymiarze dotychczas przyjętym zarówno przez szkołę, jak i przez organ prowadzący. Cyklicznie po zakończeniu roku szkolnego uczniowie klas wojskowych biorą udział w praktycznych zajęciach szkoleniowych z udziałem instruktorów jednostki wojskowej stanowiących niezbędną część programu realizowanego przez młodzież klas wojskowych. W ramach współpracy z Wojskową Akademią Techniczną uczniowie mają możliwość uczestniczenia w wykładach, warsztatach i spotkaniach prowadzonych przez wykładowców uczelni w naszej szkole. Kadeci corocznie uczestniczą również w ogólnopolskim konkursie matematycznym imienia generała Sylwestra Kaliskiego. Akademia Sztuki Wojennej poza wykładami i spotkaniami z młodzieżą wsparła nas, doposażając klasę wojskową w mundury polowe. Akademia Sztuki Wojennej umożliwiła naszym kadetom nieodpłatne zdawanie egzaminu z języka angielskiego na poziomie drugim. Z dniem pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim został uruchomiony program pilotażowy Ministerstwa Obrony Narodowej dla szkół prowadzących piony certyfikowanych wojskowych klas mundurowych, który miał na celu wsparcie wytypowanych placówek oświatowych w zakresie spójnego i aktualnie obowiązującego w siłach zbrojnych R P szkolenia wojskowego. Program miał formę zajęć teoretycznych i praktycznych, w tym także szkolenia poligonowego. Łącznie to sto osiemdziesiąt pięć godzin lekcyjnych z przedmiotu Edukacja wojskowa, realizowanych w formie innowacji pedagogicznej. Zajęcia odbywają się przy wsparciu jednostek wojskowych i instytucji podległych M O N, w naszym przypadku przy wsparciu instruktorów z siódmego Batalionu Kawalerii Powietrznej. W pilotażowej edycji programu wzięło udział pięćdziesiąt siedem szkół wytypowanych przez Biuro do Spraw Proobronnych. Zakwalifikowane do programu szkoły, do których zalicza się nasza szkoła, realizowały jednolity i kompleksowy program nauczania. Od września dwa tysiące dwudziestego roku uruchomiona została w naszej szkole klasa o profilu technik mechatronik z oddziałem przygotowania wojskowego pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej.
W oddziałach realizowane jest szkolenie z zakresu przygotowania wojskowego w formie obowiązkowych zajęć edukacyjnych, a jego program określa rozporządzenie Ministra Obrony Narodowej z dnia dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie szkolenia w oddziale przygotowania wojskowego. Program realizowany jest przez szkołę w części teoretycznej oraz przez patronacką jednostkę wojskową w części praktycznej. Szkolenie kończyć będzie pięćdziesięciogodzinny obóz szkoleniowy, przeprowadzany na początku ostatniego roku nauki. Uczeń w wyniku realizacji programu szkolenia powinien posiąść między innymi wiedzę o podstawowych uwarunkowaniach służby wojskowej, z wybranych zagadnień regulaminu ogólnego i musztry, ceremoniału wojskowego, z podstaw wychowania wojskowego, jak również z podstaw szkolenia bojowego, w tym taktyki, szkolenia strzeleckiego, rozpoznania wojskowego i szkolenia inżynieryjno-saperskiego.
Nauka w klasie wojskowej, oprócz uzyskania matury i właściwego poziomu wiedzy, stwarzałaby szansę zdrowej rywalizacji. Uczniowie nabędą wiedzę, umiejętności i postawy, które stanowić będą zasadniczy składnik kwalifikacji zawodowych, stanowiących główny warunek realizacji zadań zawodowych oraz będą stanowiły podbudowę do podjęcia pracy w szeregach wojska lub kontynuacji nauki w szkołach wojskowych lub cywilnych.